Mam na imię Daniel i jestem właścicielem sieci Salsiccia Pizzeria Napoletana w Warszawie. Nasz koncept powstał z zamiłowania do prawdziwej pizzy napolitańskiej. Smak jest wybitny, a to za sprawą najlepszych składników z certyfikatem jakościowym DOP oraz długo dojrzewającego ciasta. Sery na pizzy to selekcja najlepszych włoskich certyfikowanych serów. Dzisiaj jednak opowiem Wam o wyjątkowej pozycji w naszej karcie pizzy Bianca Portobello. Na tej pizzy znajdziecie ser grana padano, pieczarki portobello, ser kozi wędzony, czosnek, papryczka chili oraz świeży tymianek. W naszych lokalach pizzę wypiekamy w piecach opalanych drewnem od znanego rzemieślnika z Neapolu Stefano Ferrara. Nie ma dobrej pizzy bez dobrej oliwy. Wyjątkowy smak pizzy w połączeniu z najlepszymi składnikami to cel naszej kuchni, którą tworzymy. Pizza to nasza pasja.